W sobotę uroczyście otwarto stadion miejski w Kępnie. Remontowany przez ponad 4 lata obiekt został tym samym oficjalnie oddany do użytku. Wielka szkoda, że włodarze zdecydowali się na ceremonię otwarcia w dość niespotykanym terminie, w sobotę o 11, kiedy większość mieszkańców poświęca swój czas innym obowiązkom. Trybuny świeciły pustkami, przyszło raptem kilka osób. Zaproszeni na uroczystość goście nie zasiedli w owianym już sławą okratowanym sektorze VIP, tylko usadowili się po przeciwnej stronie boiska na krzesłach. Być może tam było łatwiej ustawić nagłośnienie, którego na co dzień stadion nie posiada. Z pewnością zainteresowanie uroczystością byłoby większe, gdyby postarano się o jakąś atrakcję, chociażby w postaci meczu pokazowego. Pierwotnie mówiono o organizacji towarzyskiego spotkania z Lechem Poznań, ale skoro włodarze miasta tylko obiecali, że wyremontują zaplecze sanitarne, aby godnie przyjąć kolejorza, a tego nie zrobili, to i organizatorzy tego meczu rychło wycofali się z pomysłu na sprowadzenie Lecha. Nie trudno nie wspomnieć, że na kilka dni przed otwarciem plakaty w mieście informowały o pokazowym meczu z udziałem Polonii Kępno i Metalu Kluczbork. Czapki z głów przed osobami, które podjęły się organizacji meczu z nieistniejącą już ładne parę lat drużyną Metalu. W końcu w ostatniej chwili udało się zorganizować jakieś granie pokazowe. Przeciwko pierwszej drużynie Polonii wybiegli Oldboye. Jakież musiało być znużenie włodarzy miasta, skoro po 20 minutach opuścili stadion, zabierając ze sobą nagłośnienie. Swoją drogą raczej sytuacja mało spotykana, by gospodarze przyjęcia zaprosili gości, po czym pierwsi z niego wyszli. Na nic zda się tłumaczenie, że nieopodal w hali widowiskowo-sportowej dziewczęta Polonii walczyły w finale Mistrzostw Polski w piłce ręcznej, bo przecież otwarcie stadionu można było zaplanować na inną porę, a po drugie dziewczyny i tak rozpoczęły mecz dopiero w momencie, kiedy na stadionie dobiegł końca mecz piłki nożnej. Zwykle podczas uroczystości oddania inwestycji padają kwoty, jakie pochłonęła. Tym razem było inaczej. Burmistrz Aniela Kępa oraz przewodniczący Rady Miasta Krzysztof Dąbrowski w swoich wystąpieniach nawet słowem nie wspomnieli, ile kosztował remont. Wiadomo, że nie mało. A za co tak naprawdę zapłaciliśmy? Za modernizację stadionu lekkoatletycznego, który nie spełnia wymogów do rozegrania jakiejkolwiek konkurencji lekkoatletycznej. Nawet na ostatnie Mistrzostwa Powiatu Kępińskiego w lekkiej atletyce, które odbyły się kilka tygodni temu, trzeba było jechać do Ostrzeszowa. Przy okazji otwarcia mogliśmy poznać osobę, która zaprojektowała to cudo infrastruktury sportowej. To pierwszy stadion, który pani projektowała?
Stadion pierwszy, natomiast boisko nie. <laughs> Jako boisko. Stadion pierwszy to był.
Czym się pani kierowała, wzorowała, projektując ten stadion?
No poprzednio innymi stadionami, które wcześniej ktoś inny wykonał zasadami projektowania, a które są ogólnie przyjęte, dostępne i tyle chyba.
Była jakaś specyfikacja, wytyczne co do na przykład ile ma być bieżni, takie jakieś wymiary podane otrzymała Pani?
Tak, takie wymiary są typowe. Otrzymałam, że to miał być stadion pełnowymiarowy, bieżnia pełnowymiarowa, czterobiegowa, tak jak to jest zresztą.
Otrzymaliśmy zapewnienie dyrektora Kępińskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji Jana Sienkiewicza, że stadion będzie należycie pielęgnowany, bo trudno oprzeć się wrażeniu, że murawa jest daleka od oczekiwań. Była robiona już dosiewka tutaj? Nawożenie?
Nawożenie tak, nawożenie jest pod kontrolą specjalistyczną i jest w określonych terminach agrotechnicznych tak zwanych, także to jest wszystko pod kontrolą.
Jak często jest nawadniany stadion i jak to wygląda?
Nawadniany jest, kiedy nie ma deszczy, jest dwa razy na dobę, to jest godzina 5 do 6, godzina 22 do 23. Możemy to regulować na komputerze, który jest na wskaźnikach, na programatorze, który jest tutaj na tym stadionie.
Sama ceremonia otwarcia stadionu wszystkim dobrze znana. Uroczyste poświęcenie obiektu, którego dokonał ksiądz proboszcz Jerzy Palpuchowski, a zaraz potem w świetle fleszy przecięcie wstęgi.
Cieszę się z dzisiejszego dnia, że możemy świętować taki wspólny sukces dwóch kadencji. Rządów pana Psikusa i moich. Wiadomo, że dzieło zostało rozpoczęte w poprzedniej kadencji, dokończyliśmy w tej kadencji. Tak jak każda inwestycja niesie za sobą różne, no powiedziałabym, niespodzianki. No tu taka była przykra niespodzianka, ale najważniejszy jest dzień dzisiejszy, radosny, mamy wspaniałą murawę i należy się cieszyć i świętować z tego wspólnego dzieła radnych dwóch kadencji, którzy podjęli tą inicjatywę.
Skromne otwarcie stadionu nie sposób nawet porównać do jego hucznego zamknięcia w 2009 roku, kiedy odbył się wielki festyn sportowy z koncertami i turniejami, ale może gospodarze imprezy uznali, że otwarcie musi być godne remontu.
Za 20 dni komisja przetargowa mieli okazję do spędzenia czasu na świeżym powietrzu. Imprezy był występ bardzo popularnego, szczególnie.
Na koniec dodajmy, że mecz pokazowy seniorów z oldboyami zakończył się wygraną młodszych zawodników Polonii 5-4.